Cześć, witajcie, z tej strony perix i witam ponownie w Freddy FNAF. To, co się ostatnio działo, to rozwaliło mi łeb. Więc polecam sobie obczaić, jeżeli nie widzieliście. A my jesteśmy w tunelu. O, mamy znajdźkę na początek, bo widziałem tutaj glitche. Hold and collect. AR Freddy Lunchbox. Nice. O. Ale co się stało z Freddy? Znaczy, to chyba nie był Freddy, bo jak zakładałem maskę, to go nie widziałem. To był jakiś, nie wiem, nightmare, załóżmy, albo to jest zrobiony w tym AR. A czy ja tutaj przejdę? Chyba tędy mamy przejść. Dokładnie tak. Bardzo tutaj podejrzanie jest, nie ukrywajmy. Mamy pluszanki, mamy...
Cassie, can you hear me?
O.
I finally have a clear signal.
Gregory, I shut down all the security nodes. I'm in the Roxy party garage. Am I close?
Almost. There's still one node left that's keeping the underground sealed.
Oho.
Where?
Roxy's the final node. You need to deactivate her.
Co? Nie!
Deactivate her and save me. Save me, Cassie, please. It's so dark down here.
No, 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 no. On, ten mały gówniarz, chce, żebym jeszcze... Co za skurw... On chce, żebym deaktywował jeszcze Roxy. A. No chyba go coś boli. No nie mamy innego wyjścia, bo gra nas tak prowadzi, ale... Nie no, zostawcie biedną Roxy. Muszę ją wyłączyć? Jest jakiś rozwalony samochodzik. Szukam znajdziek jeszcze jakiś. O, właśnie taki jak ta. No, poproszę. Ale że Roxy... Serio? Nie ma innego wyjścia? Ja może ciebie, Grzesiu, zaktywujemy, zdezaktywujemy. Co? Zobaczymy, czy taki szczęśliwy będziesz. O nie. O, lewitująca taczka, ale fajna. No, słyszę gdzieś Roxy, daleko nas jest. To jest Roxy, nie.
Roxy.
Cassie. Cassie. Welcome back, Cassie.
You remember me?
O no. Nie. Roxy, nie. Nie zrobię tego. To jest, bo to jest jeszcze ulubienica naszej Cassie. A poza tym ona pamięta Cassie, to jest...
Your special day. I remember your special day. Do you still like carrot cake?
Pomóżmy jej.
Cassie? What are you doing?
Nie, nie, ja nie chciałem, ja nie chciałem, ja nie chciałem.
Mogę dać exit? No jest escape, kliknij exit. Nawet nie mogę tego przesunąć. Aha, strzałkami. Oczywiście, że zrobię jak najdłuższą drogę. Nie pozwolę. Nie. Nie chcę tego zrobić.
So sorry.
I love carrot cake. Happy birthday, Cassie.
Roxy, I'm sorry. So sorry.
Grzesiu, masz dojazd, Grzesiu. Wszyscy w komentarzach wyżywamy Grzesia. W sensie Gregory'ego. Ty skurwielu. Nie wierzę, co się stało. Well done, that was the last security node. I have located the source of your friend's radio signal. W dupie go mam. Warning, you are leaving a Vanny network zone. Ja mam to gdzieś, ja chcę... Wolę Roxy niż... Co ja mam powiedzieć? Jeszcze płaczę. Też zaraz będę płakał. Gdzie jest ten mały skurwiel? O nie, to jest ta winda do podziemi. Już mam gdzieś ending, ja już mam gdzieś, nie wiem, czy ja się zbliżam do końca, ale... Znowu wszystko przez Gregory'ego. Montiego bym nie ranił. Roxy tak samo. Freddy, z Freddym to nie wiem, co się stało. To nie był raczej Freddy prawdziwy, no bo nie było go widać w ogóle w tym, pod maską. Może to przez to, że miał errora wtedy, nie wiem.
Dajemy w komentarzach serduszkę i świeczuszki dla Roxy. I wzywamy Grzesia. A ja dobrze wiem, gdzie jesteśmy. Freddy Fazbear Pizzeria Simulator. Welcome back. To jest wielka głowa Freddy'ego. Oh no. I'm not happy. Nie wiem, co powiedzieć, no guys. Roxy była fajna. Co prawda miała ego top, ale było spoko. Gdzie my w ogóle idziemy? Mamy grzybki magiczne, promieniują. Wodospady, kurde, bat jaskinia jakaś zasrana. Co to jest za miejsce? Nie wiem, czy tędy chcę iść, ale wygląda jak poboczna ścieżka. Myślałem, że umrę, gdy dotknę
No! No, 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 no. Come on!
wody.
Stupid flashlight!
Akurat latarka mi się zepsuła, to ja jednak wrócę na główną ścieżkę, skoro nie pozwalacie mi pochodzić tutaj, poszukać różnych rzeczy. Nic tu chyba nie ma. Nie no. Dojadę tego małego. Typ nie podniesie się już. Jeszcze mamy prezencik na koniec. Jeżeli tu będzie jeszcze Roxy, to Fast token. Okej. Creepy dźwięki. Kolejny prezent. Zbieramy prezenciki. One raczej nie są bez powodu. Drugi fast token. One się chyba do czegoś przydadzą, wiecie? Takie mam wrażenie. <gasps> O mój Boże, to jest... To przecież jest...
I am a candy cadet. Get your candy here. I have candy all day.
Everyday. Candy. Candy.
Candy, candy. And now I will tell you a story about a mother and her little boy who lived alone in a cabin in the dark woods.
Dark Woods. Mów dalej.
There was a monster in the woods, but the mother caught it and kept it locked in the basement.
Wait, wait, wait. Czy to jest kontynuacja z Freddy Fazbear Pizza Simulator dosłownie tej historii? Z tej minigry i w ogóle? To jest ciemność. Nic tu raczej nie ma. Co?
To była kontynuacja. Pamiętacie o tym ojcu, który jego dzieci zginęły i on je wszystkie pochował razem, je zszył. I były ślady. Teraz wam tu dam wstawkę. Były ślady właśnie łap i kogoś, kogo porwał do lasu. I tyle widzieliśmy od Candy Machine oraz tej minigry.
Why are there burners everywhere? It's like the inside of an oven.
O no! My jesteśmy w tym, tu gdzie była walka z bossem ze Springtrapem Security Breach. To są wszystko grzejniki pod nami. Tu mamy przejście, a tu kolejne grzejniki, jeszcze prezencik. Byleby się nagle nie odpaliły, bo jak się odpalą. Fajnie to zrobiliście, fajnie, fajnie. Myślałem, że już tego nie otworzę. Comic page. I jestem Blob. A więc czy postać, która nigdy nie umiera, w końcu umarła? Sprawdźmy to. Czy on dalej żyje? Nie mówcie mi, że tak, bo się trochę zawiodę. Zdążymy? Dobra. Ale co się dzieje? Schodzimy do Bloba. Bloba mogliśmy spotkać na początku tego DLC przez ten ułamek sekundy. Tam mamy plecak chyba Gregory'ego. Chyba. Tu już maskę możemy zakładać. Mamy części czegoś, nie wiem czego. Komputer. Jakąś maszynę. Security protocols deactivated. Are you sure you wish to proceed? Nie mówcie, że są dwa zakończenia. No dajmy yes. Of course. Oho.
Gregory!
Były dwa zakończenia.
Are you in there?
The stupid door won't open.
Well, it looks like someone poured concrete over the door.
Tu jeszcze coś mamy.
How am I supposed to get rid of concrete?
Rozumiem, że gdybym dał nie, to by coś innego się stało.
Gregory! Gregory! You okay?
To nie jest Gregory.
You saved me. You saved me.
Gregory?
I'm Gregory.
You're not Gregory.
Czy to jest mimik?
What are you?
I'm Gregory. Cassie! Get out of here! Run!
Tu Roxy żyje. Spadamy stąd! Czy ja mogę biec?
Cassie, can you hear me?
Nic nie widzę.
Gregory? Is that really you?
Nie mogę się ruszać.
I mean, really you.
I've been trying to reach you all night. I'm not at the Pizzaplex. Something's trying to trick you.
You're a bit late. This thing in the basement sounds just like you. How do I know this is you for real?
Is there another option? You need to get out of there now.
Czy ja mogę się ruszać?
How?
My friend has access to the building maps. Just follow his instructions.
Co? Oj. Oj. Czym ty jesteś?
Go right.
Go right, okej, okej. No, ten sprint.
It's right behind you.
No shit.
Keep going.
Sprint mi się kończy, słuchaj. Nie jest jakiś mega szybki ten ziomek.
Go right.
To jest mimik, prawda?
Right.
Powiedzcie mi, że to jest mimik.
Hurry.
No, nie lubię takich ucieczek, ale oni są na szczęście wolni. Gdzie? W którą? Prawo. Tam są jakieś drzwi. O nie, sprint mi się skończył. Szybko naprawiamy, bo on się dobija do naszych drzwi. Come on. Naprawione. Spadamy, spadamy. Nie pozwolimy ci uciec. Oj, nie masz rączki, jak mi przykro. Oj, oj, oj.
Cassie, it's me. I think I need to explain a few things. You were never supposed to go to the Pizzaplex. That thing in the sinkhole tricked you. I really don't know what it is, but it's been trapped down here a really long time. The Mexus security program was designed to keep it hidden, but you shut down the security, and now it's free. It's not your fault. I know you did it for me, to save me. But we can't risk being followed. I'm sorry.
Gregory? No!
To nie był Gregory. To znowu był mimik. To jest mimik, prawda? Co?
Cassie.
Roxy? Co? A więc jestem tutaj z powrotem. Zobaczymy sobie od razu drugie zakończenie. Co jeżeli kliknę nie? Aha. Ja tu wróciłem po to, żeby sprawdzić, że nic się nie stanie. Czyli to nie jest to drugie zakończenie. Wiem, że na pewno jest, ale to by było na tyle z Freddy FNAF Ruin. Dowiedzieliśmy się kilku małych smaczków, tak naprawdę niewiele. Otóż historia od naszego Candy Machine. Czyli ten potwór to prawdopodobnie właśnie to, co nas goniło z jego historii. Słyszałem, że ponoć to jest mimik, ja nie znam się do końca, ponoć w książce coś było, ale ja nie czytałem i nie ogarniam aż tak tego książkowego lore. Coś poszperam, może coś znajdę, no i zobaczymy, co z tego będzie. Więc jeśli nic się już nie pojawi na kanale z Freddy FNAF, to ja wam dziękuję za oglądanie tej serii i widzimy się w kolejnych filmach. Także do zobaczenia. Dajcie łapeczkę w górę, jeżeli wam się cała seria spodobała. Subskrybujcie, jeżeli tego nie robicie i skomentujcie o swoich własnych wrażeniach, co wy o tym sądzicie. Jakieś może teorie macie, to też napiszcie. No, ja się z wami żegnam. Trzymajcie się. No i cześć. Yo.
Roxy.
Cassie. Cassie.
You remember me?
Your special day. I remember. Your special day. Do you still like carrot cake? It has been some time since I saw you last. If I remember correctly, it is on the 11th. I remember because you are number one. Twice. Have you booked your party? I'm sure your friends will show up this time.